Siemano kolano, dziś będziemy chcieli zdobyć Rafsa, nową postać mityczną za kredyty i mam nadzieję, że uda nam się to poprzez otwieranie potwornych jajec, których jak widzicie jeszcze troszeczkę tutaj nam zostało do otwarcia. Poza tym nasz klan ma już prawie całe uzupełnione te jajco, zobaczcie, zostało naprawdę niewiele, więc powinniśmy otworzyć te 1250, które są potrzebne, żeby zdobyć nowego skina. O tak, Buzz Godzilla, zobaczcie, jak kozacko wygląda, wow! No, więc mam nadzieję, że nam się uda. Chodźmy sobie w takim razie do sklepu i kliknijmy w te jaja. I mam nadzieję, że je otworzymy i że zdobędziemy na tyle kredytów, że będziemy mogli odblokować naszego zadymiarza. Uwaga! Błyskotki, nie ma kredytów. No, teraz każde otwarcie, mam nadzieję, że będą kredyty tak naprawdę. Są kredyty, dobra, są kredyty. Potrzebujemy jeszcze niecałe 900 i będziemy mogli odblokować nową postać. Dobra, klikamy w tak. Lecimy dalej, klikamy i kolejne kredyty! Jeszcze tylko... A nie, to jest tylko 20. No myślałem, że z 50 dostałem. Co to ma być? 20 kredytów? O! Teraz mamy 50! I zostało niecałe 800 do nowej postaci. Ty, ja się cieszę. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Monety, dziękuję bardzo, ale to jeszcze za mało. Kredyty! Ja się cieszę za każdym razem, jak zobaczę kredyty. A wiecie, że z legendarnego jajca możecie dostać 1000 kredytów? O, jakbyśmy dostali 1000 kredytów, to byśmy od razu mogli odblokować tą postać. I może jeszcze kolejną, więc oglądajcie cały odcinek. Ja aż sobie wezmę, zamienię okulary, no bo słuchajcie, robi się bardzo słonecznie, a my mamy takie ładne przeciwsłoneczne okulary Wojan Team. Zobacz na to, mordeczko. Jakie piękne okulary z pięknym wzorem. Idealnie pasują teraz do otwierania tych jajec. I jajcowe okulary, ty. <laughs> Dobra, patrzymy. Kredyty mamy, dobra, dobra, lecimy dalej z tematem. Co będzie po kredytach? Kolejne kredyty, let's go! Założyłem tylko okulary szczęścia i dostaję szczęście, let's go! Ej, to jest koniec? Jak to koniec? Ale spoko, zostało nam jeszcze troszeczkę do otworzenia tych jajec. Sprawdźmy, zobaczcie, ile ja już łącznie otworzyłem jajec, które w klanie pokazuję. 133 jajca, no niesamowite. Dobra, zabieramy kolejne jajca, ale tym razem będę potrzebował pomocy w postaci mojej maskotki Wojana, maskotka Wojana, Wojan Team. Dobra, lećmy w takim razie. 129 tym razem. Dobra, klikamy i tniemy! I kredyty kolejne, dobra, patrzcie. No nie, no brakuje nam jeszcze trochę do tej postaci. Dajcie coś mocniejszego. Czemu dostajemy same rzadkie? Zobacz, zobacz, maskotko. Same rzadkie dostajemy. Musisz coś zmienić, musisz nam w czymś pomóc tutaj, bo nie dajemy sobie radę. O! Dobrze, maskotka dała radę, bardzo rzadkie. Patrzymy dalej. Epickie maskotka! Maskotka! Wystarczyło poprosić maskotkę i dostajemy takie kozaki. Mityczny!
Ej, dobra. Dobra, powiem tak. Ja tylko poprosiłem maskotkę o to, żeby dała nam coś lepszego, a ona dała nam mityczne. Dobra, czy będzie legendarne? Dobra, mamy mityczne! No nie, mogły być kredyty, a my mamy jakieś błyskotki. Po co nam błyskotki? Dobra, ale maskotko, dziękuję ci bardzo, bo tutaj naprawdę i tak dostaliśmy mocne rzeczy. Okej, otwieramy dalej i mam nadzieję, że nowa postać. Epicki, dobra, epicki, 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 epicki. Proszę, proszę, mityczny. Kredyty. Nie, no błyskotki, nie potrzebuję błyskotek. Daj mnie te kredyty, no. Daj mnie te kredyty, proszę cię. O, właśnie tak, 100 kredytów. Ej, bardzo dobry wynik, 100 kredytów, to mi się podoba. No to w takim razie zakładamy okulary Wojan Team. I mamy dodatkowe szczęście również z naszą koszuleczką, kozacką koszulką Planeta Wojanowic, która jak widzicie przenosi was do świata Wojanowic, bo to taka nasza planeta z napisem Wojan Team, z naszymi wieżowcami. I nie tylko, więc wbijajcie na wojanshop.pl, bo jak widzicie warto. Mamy nowe, nowe rzeczy, nowości i mamy epickie rzeczy, które nam dropią przez to, że mamy te rzeczy na sobie. Zobaczcie, mam tutaj takie opaski też Wojana z autografem na drugiej stronie. W ogóle ma tutaj ta opaska autograf. Zobacz, widzisz to? Mój autograf to jest coś pięknego. Dobra, lecimy dalej. Klikaj, klikaj. O, mityczne! Mityczne, mityczne, mityczne. Maskotka dała nam mityczne. Sprawdźmy, co będzie tutaj w środku. Uwaga, proszę. No nie, nie błyskotki. Kredyty. O, epicki. Dobra, dobra. Jest 100 kredytów! Ty, będziemy mieć tą postać. Musimy, bo już zwątpiłem, myślałem, że już nam się nie uda, ale na szczęście będziemy ją mieć. Już widzę po prostu. Dostajemy tyle kredytów, że nam się uda. Epicki, proszę 100 kredytów, proszę 100 kredytów. Mamy 100 kredytów! Nie wierzę! Okulary szczęścia. Wow. No to okulary szczęścia, jak dają nam szczęście. Kolejne kredyty! Tak, mamy kolejne kredyty. Dziękuję bardzo. I słuchajcie, zostały nam jeszcze dwa tutaj jaja do otwarcia. Patrzcie, w sensie dwa zestawy po 12 jajec, czyli jeszcze 24 jajca odblokujemy sobie, niesamowite. Dobra, to co? Klikamy i odbieramy to na pewno. Tak, dobra, klikamy i odbieramy. O tak, dawaj mnie jajca, dawaj mnie jajca. Nie, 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 nie punkty energii, nie punkty energii. Ja to proszę o kredyty, o coś lepszego, o bardzo rzadki, epicki. Co będzie z epickiego? 100 kredytów, proszę, 100 kredytów. Mamy 100 kredytów, let's go! Dobra, patrz na to, zaraz będzie nasz zadymiarz odblokowany, już się nie mogę doczekać, za chwilkę, dosłownie za chwilkę. Dawaj, ciachaj te jajca, ciachaj, ciachaj, ciachaj. Mamy już prawie, już prawie nową postać, szybko. Chcę odblokować dziś nową postać. Chcę w końcu mieć wszystkie postacie i kolejne 100 kredytów. A co będzie kolejne? Co będzie kolejne, bo już teraz wystarczy naprawdę. Kolejne 100 kredytów i chyba już mamy nową postać, uwaga.
Mamy to! Dobra. O nie, zabrakło nam 11 kredytów do tego, żeby mieć nową postać odblokowaną. Czaisz to, mordeczko, czaisz to! Dobra, zakładam okulary, słuchajcie, bo chcę tą postać zdobyć z takimi kozackimi okularami. Lecimy, widzowie! Klikamy i lecę! Let's go! Let's go! Mamy to! Nowa postać! Rafs! 23 na 25 mitycznych, let's go! I to mi się podoba. Słuchajcie, możemy teraz wybrać kolejnego zadymiarza, którego sobie weźmiemy. Eevee! Weźmy sobie Eevee za 1900 kredytów. Ej, patrz, jak to wygląda. Dobra, i słuchajcie, patrz, pyk, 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 już otwieramy sobie do samego końca po prostu, na szybko, cyk, cyk, cyk. Jasne, że tak, chcemy jak najszybciej już to otworzyć, bo mamy to, co chcieliśmy, czyli nową postać. I wiecie co? I tak sobie myślę, ile dobiliśmy tych jajec? Patrzcie, mamy prawie 1000 w klanie jajec, więc zapraszam do klanu Wojownicy, no zapraszam serdecznie, bo macie tutaj takie dzięki nam rzeczy do odblokowania, a żeby pomóc naszemu klanowi, dobijemy te 1000. Dobra, klikamy, otwieramy i słuchajcie, ciach, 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 epicki! I z epickiego dostajemy szpreja, szpreja. No teraz widzicie, teraz już nie mam żadnego parcia, bo już mamy to, co chcieliśmy. O, patrz, mamy mutację dla Rafsa! <gasps> Tak, tak, zapomniałem, że jeszcze dla Rafsa jest mutacja. Ale super, dobra. No to bierzemy, ty, mamy chyba w ogóle już wszystkie mutacje do zadymiarzy. Let's go! Dobrze jest, widzowie. Teraz można ciachać na szybko i otwierać te jajca i patrzeć, co mamy w środku monety. A może więcej kredytów, może odblokujemy drugą postać. Ty, może nam się uda, klikajmy, patrz, kolejne kredyty, odblokujemy nową postać. Może trafimy jeszcze legendarny i będziemy mieć 1000 kredytów. I wtedy postać będzie gwarantowana. O! Udało nam się! Odblokowaliśmy Buzz Godzilla! Let's go, ale fajny skin. Dobra, patrz, ile jeszcze emotek mamy tutaj. Let's go! I spójrzcie, w naszym klanie jest już 990 jajec, więc zostało... <laughs> Otworzymy. A nie, będzie 996, coś, nie wiem, coś wydaje mi się, czy źle policzyłem, czy o co chodzi. Dobra, może mi jakoś nie zaliczyło. Dobra, tak czy siak, otwieramy te tutaj jeszcze darmowe jajca, które mamy Godzilli do otworzenia. Okej, dziś otworzymy mityczny. Może będą kredyty? Tojtek, Tojtkowski, Tojtkowiak, powiedz mi, że będą tam kredyty. Legendarny! Legendarny Tojtek Tojtkowski, powiedz mi, że tam są kredyty. Powiedz mi, że tam są kredyty. Uwaga! Klikaj, klikaj, ciachaj, ciachaj, legendarny! I co mamy? Okej, mamy skina. Co to jest za skin? Co? Różowy super strażnik Brock?
<laughs> Ile jeszcze jest odmian tego strażnika? Ja nie mogę, ja dostałem chyba z 50 skinów tego ziomala. Różowy? <laughs> Od kiedy jest różowy? Myślałem, że ten czarny to jest ostateczny, najlepszy. Dobra, patrz, mam tego czarnego Broka, ale nie spodziewałem się, że jest różowy. No zobacz, o co chodzi? Patrz, jest różowy. <laughs> Który jest lepszy, widzowie? Czarny czy różowy? Który jest rzadszy? Jakby zastanawiam się teraz, bo nie wiem, czy ten czarny jest najrzadszy. No wydaje mi się, że wygląda lepiej. Ale my tak naprawdę idziemy teraz do naszego nowego zadymiarza Ruffs. Patrz na to, wiązka laserowa dubeltówki Ruffsa odbija się dłużej i dodaje jeden pocisk. Ty, fajne. Ja widziałem w ogóle, jak ludzie grali tym Ruffsem i to jest bardzo dobra postać do grania tych zmutowanych rzeczy. Przez to, że właśnie on ma ten swój super atak. Weźmy sobie wszyściutko, co tutaj się da dla naszego Ruffsa. Ja sobie wezmę znowu okulary Wojan Team, Wojan Team. Kupimy sobie tutaj gadżeciki dla niego, wszystkie tarcze, wszystko, co jest potrzebne tylko, żeby rozwalić system. Okej, mamy go wymaksowanego. Zero na nim pucharków, więc bardzo fajnie będzie sobie nim zagrać. I patrz, 997 mamy jajek w naszym klanie, więc już bardzo blisko do 1000. Dobra, weźmy, zagrajmy sobie może na samym wstępie jakiś tryb zbiory klejnotów, bo tutaj jest dostępna ta mutacja na naszym Ruffsie, więc będzie ciekawie. Ej, ja jeszcze mam tutaj jajca do odblokowania poprzez wygrywanie gier, więc to mi się podoba. Zaczynamy! Jak ten Ruffs działa? Ej, mam dwie wiązki, dobra, czy one robią? One robią trzecią, nasza mutacja robi trzecią wiązkę. Dobra. Ej, patrz, jak one się odbijają długo! Zobacz, od ścian! Od ścian to trzeba odbijać. Ej, ale co one tak krótko się odbijają? Jak tam widziałem, to ludzie bardzo długo odbijali te wiązki, co nie? Dobra, może naładować super doładowanie. I czekaj. I co to robi? Tyk, okej. Ej, o co chodzi? Te wiązki powinny dużo bardziej się odbijać. Przecież ja widziałem, jak ludzie tam naprawdę te wiązki odbijali. O, patrz jak długo! Patrz jak długo! Okej, teraz była dłużej, dobra. Ale wcześniej, nie no, wcześniej dużo dłużej ludzie mieli. O, czekaj, cyk. Patrz, jak te wiązki znikają. Ej, chyba że im szybciej się odbijają. O, muszą więcej się odbijać w takim razie. Czekaj, przetestujmy to w taki sposób. O, dobra. Musimy to jakoś tak podbijać, cyk. Dobra, weźmy tutaj, rozwalmy ich na początku, cyk. Ale go, patrz, jak mu wrzuciłem tutaj, dobrze. Dobrze jest, zbieramy sobie, patrz, ostatni klejnocik. Ej, bo nas rozwali! Jest! Dobra, odliczanie, ty, było blisko do rozwalenia. Elo, elo. Dobra, ja bym chciał tutaj Godzillę przetestować, bo na tym trybie coś czuję, że Godzilla będzie lepsza. Ale fajnie, dobra. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Uciekamy stąd, bo ten ziomal zaraz w nas wleci. Pek, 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 okej. Wrzucamy tę <laughs> kulkę. I co robi zebranie tego na przykład? Ja to mogę zebrać?
Nie wiem do końca, co robi zebranie tej rzeczy. Ej, a czekaj, nie zużyłem gadżetu mojego, mogłem gadżet zużyć przecież, ale dobra, mniejsza. Tak czy siak zadaliśmy, no całkiem dużo obrażeń, więc mi się to podoba. Fajna gierka, bardzo łatwa, dlatego idziemy na Godzillę, bo na Godzilli będzie chyba ciężej. Ej, epickie! Dobra, mamy epickie, co mamy z tego epickiego? Dla Rico mamy rzecz. Patrz, 1000 udało się odblokować jajec! Mamy 1000 w naszym klanie. I słuchajcie, odbierzmy sobie prezent. 25 klejnotów dostał każdy z naszego klanu, więc jak widzicie, warto dołączać do klanu Wojanowice, wojownicy Wojana, patrz, wojownicy Wojana. Dobra, lecimy na Godzillę. Dobrze, zaczynamy w takim razie, ale się będzie działo. Idziemy od razu odbijać rzeczy. Cyk, patrzcie, jak się odbijają. Pyk, dobra, pyk, tutaj niech się odbijają, pyk. Pięknie ich obijamy, dobrze. I tutaj strzelmy sobie tego ziomala. Ej, a ty co mnie tutaj obijasz? Patrz, nie ma! Właśnie tak. Dobrze, dobrze, strzelamy to, strzelamy tego ziomala. Obijamy, bo on nam niszczy cały świat. O, nara, dokładnie. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy im obijać po prostu cały świat już. To jest nasz cel. Mamy taką postać do obijania, więc... Ej, co jest? Dobra, no niech to się odbija. Ja cię kręcę, nie ogarniam jeszcze tego Rafsa, ale dobra, ogarniemy go. Patrz, jak to się teraz odbija. O, cię kręcę. Ale oberwał, widzieliście to? I lecimy tutaj jeszcze to rozwalać. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz to patrz, jak się odbijają. Im więcej się po prostu odbija. Dobra, uciekamy stąd. Uciekam. Aj, rozwalił nas. O, ale mają mało, mało życia już to miasto ich. Ale rozwalamy im to miasto. Dobra, proszę nas tutaj nie atakować. Dobra, tego ziomala rozwalamy. Pięknie! 4% ostatnie zostało im, więc tak naprawdę ich już tam kończymy. Dobra, idziemy <laughs> wrzucać im to. Iś. I chodźmy sobie tutaj zniszczyć im miasto już do końca. Pięknie, ej, jak dużo obija to! <gasps> Zobaczcie, jak to się odbija, fajnie. Ej, na tym trybie Rafsem gra się najlepiej, mówię wam. To jest i jeszcze gwiazda gry w dodatku ode mnie, gwiazda gry. Ja, to jest Tojtek Tojtkowski, Tojtkowiak. Dziękuję bardzo. I to mi się podoba, Rafsem mi się fajnie gra. I mamy jeszcze jajco do otworzenia. Co będzie w środku? Błyskotki, dziękuję. O, 1004 mamy jajco, zobaczcie. A jestem ciekaw 5 na 5, jak będzie grało się naszym Rafsem. Co to jest za mapa w ogóle? O, dużo rzeczy do odbijania, więc to powinno zadziałać, bo wiecie, Rafs fajnie działa, jak dużo rzeczy można poodbijać tymi pociskami. Im dłużej one się odbijają, tym więcej jakby się utrzymują. W takim razie można lecieć z tematem. Idziemy! Gdzie to są nasi przeciwnicy? Halo? Przeciwnicy? Nie chować się, przeciwnicy! Nie chować się!
Dobra. Czy ja mogę tą rakietę? Nie wiem, jak działa do końca ten gadżet mój. Dobra, patrz, wypuszczę sobie coś takiego. Ej, rozwalił mnie! Jak działa mój gadżet? <laughs> O nie, dobra, został. Ej, czemu on jest tak ogromny? Dobra, na szczęście został pokonany, ale to było blisko. Powiem wam, trzeba uważać. No, nie wiem, jak działa ten mój gadżet. Zobaczymy jeszcze. Dobra, cyk. Okej. Nie, wolno się odbijają. Dobra, to jednak nie jest mapa do odbijania rzeczy. Cyk, dobra, rozwalamy tego ziomala. Świetnie. Zostały tutaj ziomale. Pyk, pięknie, pięknie, obijamy, pięknie. Rakietę. O, to jest nasza rakieta, widzicie? <gasps> Strzelają po prostu rakietę w przeciwnika, którego zaznaczyliśmy. Czemu on jest tak ogromny? Czemu on jest tak ogromny? Czemu on ma 20 tysięcy HP? O co chodzi? Co to jest za postać jakaś boss? Zobaczcie, co to jest 20 tysięcy HP? O, jestem gwiazdą gry, dziękuję bardzo. Ej, ale najlepiej gra się tą postacią właśnie na tym trybie Godzilla, tryb, Tojtkowski, Tojtkowiak. Lecimy z tematem, dobra, spójrzmy, co tutaj będzie. O cię kręcę! Co się dzieje, ale ludzi wszyscy mityczne mają rangi, a ja tylko nie mam. Dobra, spokojnie, za to ja im pokażę, jak to się gra, ja im pokażę. Pa, lecimy, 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 lecimy. Proszę mnie nie rozwalać. Tych lamusów rozwalamy. Patrz, rozwaliłem go. <laughs> Ha, ha, ha. Nie ma. O, i tutaj teraz obijamy. Świetnie, patrzcie, patrzcie, jak latają moje pociski, widzicie? To jest właśnie to. Pyk. Patrz, jak one latają teraz, po całej mapie. Po całej mapie. O cię kręcę, patrz, jak one są. Ale ich tutaj jest dużo. Dobra. Proszę mnie zostawić. Pięknie go rozwaliłem, widzieliście to? Musiałem być cicho, bo to się to tam działo. Patrzcie, ile tych pocisków moich lata. O co chodzi? Dobra, tego ziomala tutaj rozwalajcie, no co to ma być? Dobra, ja lecę tutaj ich odbijać. Cyk, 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 cyk. Ale ich poodbijamy. Oni nawet nie wiedzą jeszcze. Dobrze, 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 dobrze. <laughs> Ej, ale oni w sumie więcej miasta rozwalili. Dobra, koniec tego. Koniec tego, teraz ja idę im rozwalać miasto. Patrz to. Cyk, cyk, cyk. Widzicie to? <laughs> O nie, oni też nam rozwalają. Proszę nas zostawić. Proszę nas zostawić. 15% zostało nam tylko. Dobra. Proszę, proszę im rozwalić miasto. 7% nam zostało! 1%! Nie! Kto nie bronił miasta? Co to ma być? Nie no, mieliśmy to normalnie, nie wiem ty. O co chodzi? Dobra, teraz się zdenerwowałem. Teraz jedyne, co będę robił, to rozwalał ich miasto. I zobaczą, nie mają szans. Po prostu na początku za dużo chciałem się bić z innymi, walczyć z innymi. A nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby rozwalać miasto. Nieważne, że masz 10 killi. Słuchaj, jak nie rozwalisz miasta, to nie ma cię, nie? Nie ma. Lecimy. <laughs> Co ja gadam?
<laughs> Okej, lecimy tu i patrz to. Peł, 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 pięknie! Zobacz, jakie miasto znika. Od razu lepiej. Okej, obijamy ich tam, obijamy ich tam. Dobra, idziemy teraz tutaj. O, tutaj nasi ziomale też obijają. Fajnie działa to, fajnie. Dobra, tutaj, tutaj. To rozwalamy. Patrz, całe miasto im niszczymy po prostu. Całe miasto im niszczymy. Pięknie, cyk, tutaj kolejne. Okej. Świetnie nam idzie, powiem wam, świetnie nam idzie. Okej, mogę zebrać to? Mogę zebrać? Nie, nie mogę tego zebrać. 17% im tylko zostało, więc zaraz będzie koniec. Okej, to rozwalamy. Uci kręcę! Uci kręcę! Cyk. Pyk, pyk, pyk. Jest rozwalony! 6%. Ej, czemu nam tylko ten 16% nam zostało? Dobra, zdążyliśmy ich rozwalić, ale ktoś znowu nam rozwalał miasto i nikt nas nie chronił. Dobra, co tam się udało? 34 tysiące obrażeń! Czemu nie jestem gwiazdą? A, bo tamten ziomal jest gwiazdą gry z ich przeciwnej drużyny. <laughs> Ahahaha, to wam nic nie dało, bo team wojownicy Wojana i tak zwyciężyli. I mamy star dropy do odebrania. Let's go! Miasto Godzilli to jest najlepszy tryb na to, słuchajcie. Najlepiej nam się tutaj gra. Bo ten Rafs, no, zadaje potężne obrażenia tym budynkom i w dodatku te pociski się odbijają, po całym mieście się odbijają. Lecimy w takim razie, lecimy. Znowu walczymy z bardzo potężnymi przeciwnikami. O, mamy tą postać, którą sobie teraz odblokowujemy jakby. Na czym ona się tak długo ładuje? W sensie, czemu ta postać miała 20 tysięcy HP? To jest jakieś... O, dobra. Ten ziomal tutaj musi zostać pokonany. A ty, ziomalu, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? Nara, nie macie! Dobra, strzelamy to. Strzelamy jakąś rakietę tam. Okej, mnie proszę nie trafiać, okej. Ej, nie chciałem się stać Godzillą, no ale dobra, jestem Godzillą. To będę im rozwalać miasto za to. O, patrz. Będę im rozwalać miasto. Elo. Tutaj. Pyk, nie macie. Nara. Dobra, ja stąd uciekam, słuchajcie. Ja stąd uciekam. Dobra. Pyk, rozwalamy całe miasto. Ej, jak ładnie udało nam się to zrobić, zobaczcie. Udało nam się przeżyć i rozwalić im miasto. Okej. Teraz to. Dobrze. Teraz uciekamy to. I uciekamy. No nie mogę go trafić. Nie mogę go trafić. Dobra, jest, trafiłem go. I teraz patrz to. Jazda! Całe miasto im rozwalamy. Świetnie, dobra, teraz czekamy, czekamy, chowamy się to. I rozwalamy miasto! O, pięknie! 17% im tylko zostało. Ty, jak godzilla, to ja lepiej sobie radzę normalnie. Mogę łatwiej tutaj niszczyć całe miasto. Patrz, cyk, nie macie, cyk, nie macie. Ostatnie 8%, uciekamy, uciekamy.
Pyk, nie macie. Rozwalam. Ej, co to za laser nietrafiony, co? Dobra, 5% im zostało tylko. No to come on, rozwalamy te ostatnie budynki, które tutaj są, 4%. Przecież to już jest koniec, mordeczki. Patrz, ziomal już ucieka, już nawet wie, że to już jest po nas, w sensie po nich. O, patrz, on chroni tutaj. Chodź to, chodź to, chodź to. Pięknie! The end! Koniec! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.